Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam przybliżyć jednokierunkowy zawór dyszy głównej rozpylacza, tak to się nazywa jakoś. I teraz moi widzowie, jak to tutaj wygląda? Gdzie to się znajduje? Akurat mam tutaj taki gaźnik, chiński gaźnik z kosy chińskiej. On już jest tutaj do wyrzucenia, także tutaj nawet nie mogłem odkręcić tylko języczka, także muszę go tylko po prostu podnieść. Jak sobie to można sprawdzić? W którą stronę powinno się przedostawać paliwo? Z tej strony tutaj są takie podpórki, więc paliwo przedostaje się tutaj z tej strony w tą stronę, czyli tu do mnie, gdzie mam tą igłę, czyli lewa strona ekranu. Można sobie to sprawdzić za pomocą takiego prostego zestawu. Mamy pompeczkę z wężykiem w miarę równo dociętym. Jak już wiemy, w którą stronę powinno być to podawane, czyli tutaj wytwarzamy podciśnienie i pompeczka nie powinna się prostować. Przykładamy sobie to tutaj mocno i pompujemy. I jak widzicie, zawór działa. A nie działał. No ale działa, jest dobrze. Hm, udało mi się go naprawić. A dlaczego? Ponieważ już go demontowałem i, i go teraz zamontowałem, nie działa i teraz działa. Także zaworek działa w tym momencie. Jeszcze raz. No jak widzicie, zaworek działa. Ok, mimo to teraz, żeby Wam pokazać z drugiej strony, tą stronę, w którą powinien przepuszczać. Przykładam sobie tą rureczkę, ten wężyk tutaj. Tu przydałaby się troszeczkę większa średnica, ale już nie będę zmieniał. Na potrzeby filmu wystarczy to. To, to w tą stronę będzie przepuszczana na pewno. Jak widzicie, działa. Przepuszcza. Jeszcze raz sobie sprawdzimy tą stronę. Tylko muszę go dobrze przyłożyć. Mamy pompeczkę. Możemy przyjąć, że jak najbardziej sprawny. I teraz yy, przy Was, na Waszych oczach zdemontuję go, a być może i uda mi się go zamontować. Ja robię to igłą. Nie jest to może najlepszy wybór, ale ja to tak zrobię. Może się uda. Przepraszam Was za brak ostrości, już to yy, postaram się skorygować. I w ten oto sposób Macie całą tą membrankę, ten zaworek jednokierunkowy, który tak często yy, psuje yy, pracę naszych urządzeń kos i pilarek. Oto on. I to jest ta membranka. I to jest właśnie to gniazdo. Jak widzicie, tam z tamtej strony jest, jest ta strona płaska, do której ta guma ma. Bo to jest taka jakby guma, nie? To jest taki element, który sprawia wrażenie gumowego. O, jaki on tam jest, to ja nie wiem. Tam macie tamtą stronę tego zaworu płaską, to gniazdo jest tam płaskie, a z tej strony są takie różki. Cztery różki, na których yy, podpiera się to i um- umożliwia przepływ paliwa. I tak wygląda taki zawór, zaworek. I teraz mm, sobie zrobimy drugi raz test bez gumki. Przykładam. Nie mogę odkręcić tego niestety, no ale nic. Pach. I wiadomo, w tym momencie przepływ być musi. Jaki to jest rozmiar? To jest dość spory rozmiar. Tutaj macie po, po lewej stronie yy, otwór, w który wchodzi zawór iglicowy, czyli ta igiełka z gumką, a w centrum kadru podświetlam Wam właśnie ten zawór. I teraz z drugiej strony w centrum kadru, yy, też w centrum tego elementu. O, widać wyraźnie. Dość spory otwór o średnicy około zero przecinek dziewięć milimetra. I tak teraz yy, spróbujemy to zainstalować z powrotem i zobaczymy, czy taki zawór będzie działał. Ja to robię w tym momencie igłą. Niekoniecznie igła może być najlepsza. Ja akurat robię igłą. Igła nie może być ostra, ponieważ taki, taka gumeczka może ulec uszkodzeniu.
Trzeba włożyć ją poprawnie, wszędzie ładnie wcisnąć w każdy róg, sprawdzić z każdej strony. I teraz yy, zdarza się, że przy nieostrożnym dmuchaniu, yy, przedmuchiwaniu kompresorem gaźnika, yy, jeżeli robicie to szybko, nie znacie dokładnie elementów te, takiego gaźnika lub podobnego, yy, dmuchacie lub yy, przepryskujecie czymś taki gaźnik pod wysokim ciśnieniem, możecie taki zaworek, taką gumkę wydmuchać. Nie zauważycie tego i po takim, po takim czyszczeniu, czyszczeniu tego gaźnika, czy tam jakiegokolwiek innego gaźnika, będziecie bardzo zdziwieni, że maszyna już nie chodzi tak, jak chodziła, tak jak powinna. I teraz sprawdzamy jeszcze raz szczelność tego zaworka. Zobaczymy, czy coś uszkodziłem, czy coś zepsułem, czy zaworek jest szczelny, czy nieszczelny. Nie patrzyłem, którą stroną to montuję, którą stroną zakładam. Po prostu obydwie strony tego, tej gumki są takie same. Mamy pompeczkę. Spokojnie można przyjąć, że jeszcze raz pokażę Wam, jak to robię, czyli przykładam tutaj, sprawdzam przepływ powietrza. W gaźniku oczywiście będzie to paliwo. No i to w sumie tyle chciałem Wam pokazać w dzisiejszym odcinku. Zgłębić troszeczkę ten temat, yy, przybliżyć Wam to. Yy, piszcie w komentarzach, czy podobał Wam się odcinek, czy byliście akurat zaciekawieni, jak to działa. Mam nadzieję, że Wam to yy, przybliżyłem. Piszcie mi, jak, yy, napiszcie mi w komentarzach, jak sprawdzacie takie zaworki, jakie macie metody na to, by sprawdzić yy, zaworek jednokierunkowy. Yy, Jakieś też miałem problem z diagnozą yy, takich elementów. Gaźnik z prymerem zaciągał mi właśnie powietrze. Nie wiedziałem dlaczego, czym to jest spowodowane. Ale całe życie człowiek się uczy zawsze coś nowego. I właśnie jakie są objawy. To teraz już na końcu Wam powiem. Nierównomierna praca silnika. I jeżeli gaźnik ma pompkę, prymer, taki jak tutaj, to taka pompka w mniejszym lub większym stopniu zaciąga Wam tutaj powietrze. Czyli w większym stopniu jest tutaj dużo pęcherzyków powietrza. Ten prymer jest wypełniony bańkami powietrza zamiast paliwem. I teraz mogę Wam to pokazać na przykład na przykładzie mojego malutkiego werkę. W sprawnej pilarce z dobrym gaźnikiem. Ten gaźnik naprawdę jest dobry pod tym względem po czyszczeniu, które już chyba widzieliście. Tutaj praktycznie nie ma powietrza, jak widzicie, jest malutka, malutki bąbelek i prymer musi się napełniać praktycznie tylko paliwem.
Jeżeli słyszycie jakiekolwiek yy, siorbanie, yy, syczenie z okolic gaźnika, tutaj z komory gaźnika, tutaj zbiera się Wam coraz więcej powietrza, no to mogą być yy, to przesłanki do tego, że gaźnikowi należy się przegląd, yy, sprawdzenie lub wymiana. A jak widzicie, moje malutkie werkie, werkę spisuje mi się, yy, werkę, <laughs> Riwall spisuje mi się świetnie, jak na razie. Yy, łańcuszek jeden cztery. Nic tu nie odpada, nic tu nie trzeszczy. Ja nie reklamuję tej pilarki, to jest moja prywatna pilareczka, którą sobie kupiłem. Yy, przy umiejętnym użytkowaniu, jeżeli ktoś wie, o co chodzi w pilarkach, yy, ogólnie rzecz biorąc powinien być zadowolony, chociaż mimo to, że nowa sztuka w gaźniku, były zanieczyszczenia. Zastanawiałem się nad tym, skąd te zanieczyszczenia mogły się wziąć. One tak dziwnie troszeczkę wyglądały i wydaje mi się, że te zanieczyszczenia mogłyby się też wziąć na przykład z wężyka, jak wężyk by się łuszczył od środka. Ale czy to na pewno to? Nie wiem. Może w przyszłości się przekonamy. To tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się, hej!